Nazywam się Liria Kosmowska i czasem mam wrażenie, że całe moje życie składa się z drobnych pęknięć, które długo ignorowałam, udając, że nic się nie dzieje. Grudzień zawsze był dla mnie miesiącem sklejania wszystkiego na nowo, rodzinnych tradycji, zasłyszanych życzeń, świątecznej atmosfery i tej cichej obietnicy, że kolejny rok będzie lepszy. A jednak tym razem grudzień przyniósł coś zupełnie innego, jakby ktoś zdmuchnął cały blask, zostawiając tylko pusty stół i echo dawnych wspomnień. Wracałam z kolacji z poczuciem, że w jedno popołudnie przestałam należeć do miejsc, w których dotąd stawiałam kroki automatycznie, nie zastanawiając się nad ich sensem. W mojej głowie wciąż przewijał się obraz rodzinnego stołu, przy którym zawsze czułam się bezpiecznie, choć w ostatnich latach coraz mniej zauważalnie. Każdy ruch, każde westchnienie, nawet drżenie dłoni przy odkładaniu sztućców wydawało się zapowiedzią czegoś, czego nie potrafiłam jeszcze nazwać. Atmosfera była gęsta. Unikałam spojrzeń, czując jednocześnie, że inni unikają moich. Miałam wrażenie, że moje miejsce przy stole jest już tylko formalnością, czymś utrzymywanym z przyzwyczajenia, a nie z potrzeby bliskości. Czułam się jak widz na własnym przedstawieniu, kimś, kto powinien grać rolę, której już nie rozumie. Kiedy wróciłam do mieszkania, cisza przywitała mnie jak stary znajomy. Nie było tam żadnego ciepła ani świątecznego blasku, jedynie powietrze pachnące kurzem i czymś jeszcze, może rozczarowaniem, które przyniosłam ze sobą. Zrzuciłam płaszcz, próbując pozbyć się ciężaru, który przykleił się do mnie tego wieczoru. W spojrzeniu w lustro zobaczyłam zmęczenie, ale też coś nowego, przestrzeń na decyzję. To była ta chwila, gdy poczułam, że nie muszę już trzymać się miejsc, które mnie odpychają. Mogłam odejść, a właściwie mogłam pozwolić sobie na to, by pójść w inną stronę. Byłam osobą, która zawsze czekała na zaproszenia, upewnienia, potwierdzenia, że wolno mi być tam, gdzie byłam. Tym razem nie chciałam czekać. Nie chciałam znów patrzeć na zdjęcia rodzinne robione beze mnie ani słuchać wymówek o tym, że to było spontaniczne, przypadkowe, nieplanowane. Przez lata budowałam w sobie iluzję, że if jestem wystarczająco cicha i ostrożna, to ludzie mnie zauważą i docenią. Tymczasem stałam się przezroczysta, jak dekoracja, która stoi w kącie i nikomu nie przeszkadza. Kiedy usiadłam przy biurku i otworzyłam laptop, nie kierowała mną złość. Raczej pragnienie, żeby zrobić coś, co należało tylko do mnie.
Coś, co nie byłoby odpowiedzią na czyjeś oczekiwania, pretensje czy oceny. Zaczęłam przeglądać oferty wyjazdów, najpierw bezmyślnie, jakby przeglądanie stron było tylko sposobem na zajęcie rąk. Ale z czasem zaczęłam wpatrywać się w zdjęcia plaż, gór, świateł wielkich miast, jakby każde z nich przedstawiało świat, do którego mogłabym wejść, gdybym tylko odważyła się zrobić krok. I wtedy zobaczyłam statek. Ogromny, rozświetlony jak pływające miasto, odbijający światła w wodzie tak idealnie, że wyglądał jak coś nierealnego. Wyobraziłam sobie, jak stoję na jego pokładzie, czując wiatr, który zmywa ze mnie wszystko, co mnie uwierało. Pomyślałam, że podczas gdy inni będą siedzieć przy stole pełnym obowiązkowej bliskości, ja będę patrzeć na ocean, na przestrzeń, w której nikt nie będzie próbował mnie zamknąć w roli, która już dawno przestała do mnie pasować. Rezerwacja była impulsem, ale jednocześnie najrozsądniejszą decyzją, jaką podjęłam od lat. Nie planowałam niczego wcześniej. Nie układałam scenariuszy ani list rzeczy do zabrania. Po prostu kliknęłam zatwierdź. Kiedy potwierdzenie wpłynęło na maila, przez ciało przeszła mi fala ulgi, jakby ktoś wreszcie rozluźnił zaciśnięty wokół mnie pas. Usiadłam głęboko w fotelu i zamknęłam oczy, pozwalając, by ta ulga wypełniła mnie od środka. Wiedziałam, że kiedy wrzucę zdjęcie z pokładu uśmiechnięta, spokojna, stojąca tam, gdzie nikt mnie nie odrzuca, coś się wydarzy. Nie potrafiłam nazwać tego, ale czułam to intensywnie. Może miały to być pytania, może udawana troska, może skrywane pretensje. A może szok, że nie czekałam już na ich zgodę, że nie zapytałam, czy powinnam coś zrobić, czy mogę sobie pozwolić na oddech. Patrząc na potwierdzenie rezerwacji, poczułam jednak coś jeszcze. Coś cichego, delikatnego, prawie nieuchwytnego. Jakby los przesunął przede mną zasłonę i pokazał, że przede mną jest droga, która nie prowadzi z powrotem do stołu, z którego mnie symbolicznie odsunięto. Droga, która zaczynała się od jednego zdjęcia z pokładu statku i mogła poprowadzić mnie do czegoś, czego nigdy wcześniej nie odważyłam się wyobrazić. Nie wiedziałam, dokąd mnie to zaprowadzi. Ale wiedziałam, że pierwszy krok już zrobiłam. Kiedy nadszedł dzień wyjazdu, obudziłam się dużo wcześniej, niż planowałam. Powietrze w mieszkaniu było chłodne, a cisza miała w sobie coś symbolicznego, jakby żegnała mnie z ulgą. Spakowana walizka stała przy drzwiach od wczoraj, choć wciąż miałam wrażenie, że czegoś w niej brakuje. Przez chwilę zastanawiałam się, czy powinnam zabrać cokolwiek jeszcze, ale szybko zrozumiałam, że ta podróż nie wymagała przedmiotów, tylko odwagi. W końcu to nie rzeczy miały mnie unieść na wodach oceanu, lecz decyzja, którą podjęłam w momencie największej emocjonalnej pustki. W drodze na lotnisko obserwowałam budzące się miasto.
Zimowe światła odbijały się w mokrym asfalcie, tworząc wrażenie, jakby ulice błyszczały srebrnym pyłem. Z każdym mijanym budynkiem czułam, że oddalam się nie tylko od miejsca, które znałam, ale również od wersji siebie, która tkwiła zbyt długo w czyichś oczekiwaniach. Było w tym coś wyzwalającego, choć jednocześnie niepokojącego. Wolność miała zapach chłodnego powietrza i nieznanej przyszłości. Na lotnisku panował chaos typowy dla okresu przedświątecznego. Ludzie pędzili między bramkami, obładowani prezentami, jakby całe ich szczęście zależało od tego, czy zdążą dostarczyć je na czas. Patrzyłam na nich z dystansem, czując się jak obserwatorka życia, w którym kiedyś chciałam brać udział, a które dawno przestało być moim miejscem. Paradoksalnie, w tym rozgardiaszu czułam spokój. Byłam sama, ale po raz pierwszy samotność nie bolała, dawała przestrzeń do oddechu. Lot minął szybciej, niż się spodziewałam. Gdy wyszłam z terminala, zobaczyłam w oddali port i statek, który wcześniej widziałam tylko na zdjęciach. W rzeczywistości wyglądał jeszcze bardziej imponująco. Jego sylwetka dominowała nad całym horyzontem, a światła na jego burtach migotały jak świąteczne ozdoby zawieszone w próżni. Poczułam, że to miejsce jest jak nowy świat, do którego mam dopiero wejść. Słona bryza uderzyła mnie w twarz, przynosząc ze sobą energię i odwagę, której tak bardzo potrzebowałam. Kiedy przekroczyłam trap, miałam wrażenie, że zostawiam za sobą całe dotychczasowe życie. Przestronne wnętrza statku zachwycały już od pierwszych kroków. Błyszczące podłogi, ciepłe światła, eleganckie detale. Wszystko wyglądało jak starannie wykreowana scena, w której każda osoba mogła poczuć się jak część czegoś większego. Zatrzymałam się na chwilę, pozwalając, by moje oczy przywykły do jasności i ruchu wokół mnie. Ludzie mijali mnie, śmiejąc się, rozmawiając, rozglądając, a ja poczułam lekkie ukłucie w sercu. Nie ze smutku, lecz z nadziei, że być może i dla mnie znajdzie się tu miejsce na odrobinę radości. Po dotarciu do kabiny usiadłam na łóżku i pozwoliłam sobie na moment wytchnienia. Pokój był większy, niż się spodziewałam, a panoramiczne okno otwierało widok na szeroki ocean, który w tej chwili falował spokojnie. Miał w sobie coś hipnotyzującego, jakby zapraszał mnie do rozmowy bez słów. Patrzyłam na wodę, próbując wyobrazić sobie, dokąd mnie zaprowadzi, czego nauczy i co odbierze. W głębi duszy wiedziałam, że ta podróż będzie czymś więcej niż ucieczką. Będzie początkiem. Wieczorem wyszłam na pokład. Statek powoli oddalał się od brzegu, a światła lądu stawały się coraz mniejsze, aż w końcu zniknęły całkowicie. W powietrzu czułam zmieszanie słonego wiatru i ciepła bijącego od tłumu ludzi zgromadzonych wokół barierek. Stałam trochę z boku, trzymając się od innych z dystansem, który już dawno stał się moją tarczą.
Patrzyłam na ciemniejący horyzont, czując, jak w moim wnętrzu również zapada noc, ale tym razem nie była to noc ciężka. Była oczyszczająca. W pewnym momencie wyjęłam telefon i zrobiłam zdjęcie widoku sprzed siebie. Wiedziałam, że to zdjęcie będzie pierwszym, które opublikuję. Pierwszym, które pokaże, że nie siedzę przy stole, przy którym nie było dla mnie miejsca. Pierwszym, które udowodni, że jestem gdzie indziej nie z przekory, lecz z wyboru. Kiedy dodałam je na media społecznościowe, poczułam przyjemne mrowienie w dłoniach. Jakby to nie była zwykła fotografia, ale symbol czegoś znacznie większego. Kilka minut później telefon zaczął drgać. Powiadomienia pojawiały się jedno po drugim. Najpierw komentarze i reakcje znajomych, którzy interpretowali to jako śmiałą decyzję. Potem kolejne wiadomości, te bardziej prywatne, które już po samych imionach nadawców sprawiły, że moje serce zabiło mocniej. Otworzyłam pierwszą, ale od razu poczułam narastające napięcie. Nie były to słowa podziwu ani ciekawości. Były to pytania, wyrzuty, pretensje ukryte za tonem udawanej troski. Kolejne wiadomości przychodziły coraz szybciej, jakby ktoś nagle obudził w innych potrzebę kontrolowania mnie, nawet gdy byłam setki kilometrów dalej. Patrzyłam na ekran, a w moim żołądku pojawił się ciężar. Wiedziałam, że to dopiero początek, że to jedno zdjęcie wywoła lawinę. Ale jednocześnie nie czułam strachu. Raczej dziwną siłę, która zaczęła we mnie rosnąć. Zamknęłam telefon i wsunęłam go do kieszeni. Odsunęłam się od barierki i ruszyłam wzdłuż pokładu, pozwalając, by nocne powietrze oczyściło moje myśli. Byłam gotowa na to, co nadejdzie, nawet jeśli nie wiedziałam jeszcze, jak duża będzie to burza. Bo wiedziałam jedno, ten rejs miał zmienić nie tylko moje święta, lecz całe moje życie. Noc na statku była zupełnie inna niż jakakolwiek noc, którą znałam wcześniej. Ocean w ciemności wydawał się żywą istotą, oddychającą głęboko pod moimi stopami, jakby statek był tylko drobnym elementem w ogromnym, pulsującym organizmie. Kiedy wróciłam do kabiny, fale delikatnie uderzały o burtę, tworząc miarowy rytm, który działał uspokajająco, choć w mojej głowie narastał chaos. Telefon leżał na stoliku, a dioda zapalała się co kilka sekund, przypominając o niedokończonych emocjach, które czekały, aż je otworzę. Mimo to nie chciałam jeszcze na nie patrzeć. Ten wieczór miał należeć do mnie, nawet jeśli oznaczało to chwilową ucieczkę od wszystkiego. Usiadłam na łóżku i zamknęłam oczy.
Próbowałam wsłuchać się w własny oddech, ale w mojej głowie pojawiały się obrazy, świąteczny stół, twarze odwrócone w stronę siebie, a nie w moją stronę, zapach piernika, który kiedyś był dla mnie symbolem ciepła, a teraz kojarzył się z chłodem niechcianej obecności. Próbowałam wypchnąć te wspomnienia, lecz im bardziej się starałam, tym mocniej wracały. Zrozumiałam, że nie mogę ich tak po prostu zostawić w przeszłości. Musiałam stawić im czoła. Nie tej nocy, ale wkrótce. W końcu podniosłam telefon. Lista powiadomień była długa, niemal nieprzerwana. Każda wiadomość wydawała się kolejną próbą przerwania przestrzeni, którą tak skrupulatnie zaczęłam budować. Otworzyłam jedną z nich i poczułam, jak w moim ciele pojawia się znajome napięcie. Ton był emocjonalny, pełen niedopowiedzianych pretensji. Kolejne wiadomości były podobne. Nie wyrażały troski, choć próbowały ją udawać. Czułam, jakby ktoś usiłował ściągnąć mnie z powrotem do miejsca, z którego ledwo udało mi się wyrwać. Wyłączyłam telefon, zanim zdążyłam przeczytać resztę. W tej chwili nie chciałam wracać do tego świata. Potrzebowałam oddechu. Potrzebowałam przestrzeni, której nikt nie będzie próbował wejść bez mojego zaproszenia. Otworzyłam drzwi i wyszłam na korytarz. Cichy szum klimatyzacji i miękki dywan pod stopami sprawiały, że statek wydawał się innym wymiarem, miejscem zawieszonym pomiędzy rzeczywistościami. Przeszłam kilka metrów, mijając zamknięte drzwi kabin, za którymi inni pasażerowie żyli własnymi historiami, równie skomplikowanymi, choć dla mnie całkowicie obcymi. Poczułam lekką ulgę na myśl, że nikt nie zna mnie tutaj. Mogłam być anonimowa, wolna od wszystkiego, co mnie dotąd ograniczało. Weszłam na pokład, gdzie nocny wiatr był ostrzejszy niż wcześniej, jakby przypominał mi, że każda wolność ma swoją cenę. Niebo było czyste, rozgwieżdżone, a księżyc odbijał się w falach, które wyglądały jak płynne szkło. Oparłam się o barierkę, starając się poczuć cokolwiek innego niż ciężar odpowiedzialności za cudze oczekiwania. W mojej głowie wciąż jednak brzmiało pytanie, od którego próbowałam uciec. Dlaczego ich reakcje były tak gwałtowne? Dlaczego jedno zdjęcie sprawiło, że poczuli potrzebę natychmiastowego kontaktu, jakby moja niezależność była dla nich zagrożeniem? Odpowiedź była prosta i jednocześnie bolesna. Przez lata przyzwyczaili się do tego, że byłam osobą, która nigdy nie stawia granic. Kimś, kto zawsze dostosowuje się, by nie wywoływać konfliktów, by utrzymać spokój za wszelką cenę. Kimś, kto siedzi przy stole, nawet jeśli krzesło, na którym siedzi, nigdy nie było dla niej przeznaczone. Zmiana roli zawsze boli najbardziej tych, którzy korzystali z jej poprzedniej wersji. Poczułam, jak wewnątrz mnie zaczyna rosnąć coś nowego. Nie był to gniew, choć przez moment byłoby to łatwiejsze.
To było poczucie siły ciche, stanowcze i stabilne. Jakby przekroczenie trapa, wejście na ten statek i opublikowanie zdjęcia były pierwszymi krokami do życia, które mogło w końcu należeć do mnie. Siedząc potem w jednym z nocnych salonów, patrzyłam, jak inni pasażerowie rozmawiają, śmieją się, popijają drinki bez pośpiechu. Ich twarze były rozluźnione, pozbawione napięć, które tak dobrze znałam. W pewnym momencie poczułam coś niezwykle dziwnego – zazdrość. Nie o ich życie, ale o lekkość, z jaką potrafili w nim być. Zrozumiałam wtedy, że nie szukam luksusu, atrakcji ani kolejnych zdjęć. Szukam lekkości, wewnętrznego spokoju, który nie jest uzależniony od niczyjej akceptacji. Kiedy noc zaczęła powoli przechodzić w świt, wróciłam na pokład. Na horyzoncie pojawiała się jasna linia, subtelna i delikatna, ale jednocześnie zapowiadająca coś nowego. Kolory zmieniały się stopniowo, z ciemnego granatu w odcienie brzoskwini, różu i złota. Nigdy wcześniej nie widziałam wschodu słońca nad otwartym oceanem. Było w tym coś niesamowicie czystego, jakby świat zaczynał się od nowa tylko po to, żeby dać mi szansę. Oparłam dłonie na chłodnej barierce, zamykając oczy na chwilę. Chciałam zapamiętać każdy dźwięk, każdy powiew wiatru, każdą emocję, która we mnie rosła. Wiedziałam, że kiedy wrócę do kabiny, telefon znów będzie pełen wiadomości. Wiedziałam też, że prędzej czy później będę musiała się z nimi zmierzyć. Ale nie teraz. Teraz miałam przed sobą ocean i wschód, które mówiły mi, że mam prawo zacząć inaczej. Kiedy pierwsze promienie słońca dotknęły pokładu, poczułam, że coś we mnie wreszcie puszcza. Jakby długotrwały ucisk w klatce piersiowej ustępował powoli, dając miejsce czemuś lżejszemu, bardziej obiecującemu. Wiedziałam, że wciąż czeka mnie burza, ta cyfrowa, rodzinna, emocjonalna. Wiedziałam też, że nie wrócę już do bycia tą samą osobą, którą byłam jeszcze kilka dni temu. Bo pierwszy krok zrobiłam dawno temu. Teraz nadszedł czas na kolejny. Kiedy kolejnego ranka wróciłam do pensjonatu mojej babci Elżbiety, wciąż czułam w sercu niepokój. List, który znalazłam, nie dawał mi spokoju. Nie ufaj nikomu z rodziny, nawet temu, kogo kochasz najbardziej. Te słowa brzmiały mi w uszach jak ostrzeżenie z zagrobu. Nie mogłam ich ignorować. A jednak każdy krok, który robiłam, prowadził mnie tylko głębiej w sieć rodzinnych sekretów, zła i manipulacji. Po południu babcia poprosiła mnie o pomoc w przeniesieniu starych pudeł z poddasza. Kiedy weszłam na górę, kurz zatańczył w promieniach światła, a zapach starości uderzył mnie z całą mocą, jakby to pomieszczenie zatrzymało każdy smutek ostatnich 50 lat. Właśnie wtedy zauważyłam teczkę z inicjałami LMB.
Moimi. Serce mi zadrżało. Jak długo leżała tu, zanim ją dostrzegłam. I kto ją tu zostawił? Ostrożnie podniosłam ją, a gdy ją otworzyłam, świat na chwilę się zatrzymał. W środku znajdowały się kopie przelewów, podpisanych przez moją matkę, Izabelę. Ale pieniądze nie trafiały na jej konto, ani na nasze. Przelewano je regularnie na tajemniczą fundację Nowy Początek. Nigdy o niej nie słyszałam. A każda transakcja miała dopisek. W imieniu Lucyny Mroczek-Berl. Moim imieniem. Zeszłam na dół z drżącymi rękami. Babciu, musisz mi coś wyjaśnić, powiedziałam. Elżbieta odłożyła filiżankę. Jej spojrzenie było ciężkie, jakby od dawna nosiła w sobie coś, czego nie miała odwagi wypowiedzieć. Wiedziałam, że ten dzień nadejdzie, wyszeptała. Twoja matka nigdy nie była taka, jaką myślałaś, że jest. To, co robiła, miało cię chronić. Ale ceną była prawda, której nie chciałaś znać. Zanim zdążyłam zapytać, do salonu wszedł mój ojciec. Jego twarz była blada, a spojrzenie pełne czegoś, co mogłam nazwać tylko paniką. Mamo, co ty jej powiedziałaś? Krzyknął. Ona nie może tego wiedzieć. Byłam w szoku. Czego? Zapytałam twardo. O czym wy oboje mówicie? Ojciec zacisnął zęby. Lucyno, to nie jest rozmowa dla ciebie. Nie masz pojęcia, w co się pakujesz. To nie są sprawy, które możesz tak po prostu odkopać z szuflady. Zrobiłam krok w jego stronę. To są moje sprawy. Moje imię widnieje na dokumentach. Moje życie jest w to zamieszane. Nie będę dłużej udawać, że nic się nie dzieje. Ojciec odwrócił wzrok. Twoja matka chroniła cię przed kimś, przed kimś, kto chciał cię skrzywdzić. Babcia Elżbieta dodała cicho. I nadal chce. Poczułam, jakby ktoś ścisnął mnie za gardło. Kto? Zapytałam prawie szeptem. Kto chciał mnie skrzywdzić? Ojciec nagle złagodniał, jakby coś w nim pękło. Uszył dłonią twarz, po czym westchnął zrezygnowany. Twój wuj, Artur, brat twojej matki. Człowiek, którego nie pamiętasz, bo tak miało być. Izabela robiła wszystko, żebyś nigdy go nie spotkała. Babcia skinęła głową. Fundacja Nowy Początek to przykrywką. Artur ją założył. A twoja matka płaciła, byś była na jego celowniku jak najdalej. Zamarłam. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę.
Ale dlaczego? Zapytałam drżącym głosem. Co ja mam z nim wspólnego? Ojciec spojrzał mi prosto w oczy. Bo byłaś świadkiem rzeczy, które mogłyby go pogrążyć. A on nie pozwoliłby dziecku mówić. Wtedy zrozumiałam. Zrozumiałam nagłą przeprowadzkę, zmianę nazwiska, brak zdjęć z dzieciństwa, drżenie matki na dźwięk niektórych nazwisk. Zrozumiałam wszystko, co przez lata wydawało mi się przesadą albo tajemniczą surowością. Nagle poczułam, że ktoś stoi przed domem. Wysoką sylwetkę w cieniu zauważyłam przez okno. Mężczyzna stał nieruchomo, jakby obserwował każdy nasz ruch. To on, wyszeptała babcia. Moje serce uderzyło mocniej. Wuj Artur odnalazł mnie. I wiedziałam, że ta gra właśnie się zaczyna. Ciemność zapadła nagle, jakby ktoś przykrył całe miasteczko ciężkim, czarnym kocem. Stałam przy oknie obok babci Elżbiety, a mój oddech przyspieszał z każdą sekundą. Mężczyzna w cieniu nie ruszał się ani o milimetr. Jak posąg. Jak widmo z przeszłości, które przyszło odebrać to, co uważa za swoje. Musimy wyjść tylnym wyjściem, powiedział ojciec, ale w jego głosie drżało coś, czego nigdy wcześniej nie słyszałam. Czysty strach. Lucyno, zabierz tylko to, co konieczne. Babcia złapała mnie za rękę. Nie możemy przed nim uciekać wiecznie, wyszeptała. Prawda musi zostać wyjaśniona, choćby miała nas wszystkich kosztować zbyt wiele. Ale ojciec już otwierał drzwi prowadzące na zaplecze. Nie ma dyskusji. Jeśli on tu jest, to znaczy, że znalazł nas po tylu latach. To nie jest człowiek, który rozmawia. To człowiek, który kończy to, co zaczął. Moje nogi były jak z waty, ale serce podpowiadało mi coś innego. Przez lata żyłam w cieniu tajemnic, kłamstw i szeptów wypowiadanych za zamkniętymi drzwiami. Moja matka ukrywała mnie, ojciec milczał, babcia drżała, gdy tylko ktoś wspomniał imię Artur. Ale ja miałam dość. Kiedy ojciec nacisnął klamkę, nagły dźwięk uderzenia sprawił, że wszyscy zamarliśmy. To było pukanie. Nie agresywne, nie gwałtowne, ale stanowcze. Jakby wuj Artur wiedział, że już nie mamy dokąd uciec. Ja otworzę, powiedziałam niespodziewanie, czując, jakby coś we mnie pękło. Strach ustąpił miejsca dziwnej determinacji. To moja historia. Moje życie. Nie będę już tylko ofiarą. Lucyna, nie! Krzyczał ojciec, ale już było za późno. Podeszłam do drzwi, czując ciężar każdego kroku. Otworzyłam je. A tam nie stał potwór z opowieści. Stał mężczyzna około 50, z twarzą wychudzoną, ale nie złą.
Jego oczy były ciemne i przepełnione zmęczeniem. W dłoni trzymał teczkę identyczną jak ta, którą znalazłam na strychu. Lucyno, powiedział cicho. Chcę tylko porozmawiać. Ojciec rzucił się między nas. Z dala od niej. Artur uniósł ręce w górę. Nie przyszedłem jej skrzywdzić. Nigdy nie chciałem. Zrobiłam krok do przodu. Więc dlaczego moja matka ukrywała mnie przed tobą całe życie? Dlaczego te przelewy? Dlaczego nasza rodzina żyła w strachu? Artur spuścił wzrok. Bo Izabela wierzyła, że robi dobrze. Ale zrobiła to, czego najbardziej się bała. Zniszczyła cię, zanim ja miałem szansę cokolwiek naprawić. Słowa zawisły w powietrzu jak ciężkie kamienie. O czym ty mówisz? Wyszeptałam. Artur wyciągnął z teczki zdjęcie. Byłam na nim ja, może czteroletnia, trzymająca w ramionach małego chłopca. Obok nas stała moja matka i Artur. Wszyscy się uśmiechali. Byliśmy rodziną, powiedział. Ale twoja matka wpadła w panikę po wypadku mojego syna. Uznała, że to twoja wina, choć byłaś dzieckiem. Nigdy sobie z tym nie poradziła. Obwiniała mnie, obwiniała siebie i uciekła, zabierając cię. Zmieniła nazwisko. Zniszczyła każdą pamiątkę. Poczułam, jak świat odsuwa mi się spod nóg. Więc nie chciałeś mnie skrzywdzić. Nie, odparł, a jego głos zadrżał. Chciałem cię odzyskać. Chciałem, żebyś wiedziała, że nigdy nie byłaś zagrożeniem. Że byłaś kochana. Babcia Elżbieta usiadła ciężko na krześle. Izabela nigdy nie wyjaśniła nam wszystkiego. My też się baliśmy. Ojciec opuścił głowę. Chciałem ci powiedzieć, ale twoja matka zakazała. Bałem się, że stracę cię tak samo, jak straciłem ją. Łzy spływały mi po policzkach. Cała ta wojna, strach, tajemnice, wszystko budowane na jednym nieporozumieniu. Na jednym bólu, który nigdy nie został przepracowany. Co teraz? Zapytałam, patrząc na wuja. Artur uśmiechnął się smutno. Teraz możesz zdecydować, czy chcesz mnie poznać. Jeśli nie, odejdę i nigdy już cię nie odnajdę. Podeszłam do niego. Przez chwilę tylko patrzyliśmy sobie w oczy. Dwie osoby, które powinny być sobie bliskie, a które rozdzieliły lata strachu. W końcu powiedziałam. Chcę znać prawdę. Całą. I chcę zacząć od początku. Artur skinął głową z ulgą. W tym momencie zrozumiałam, że historia mojej rodziny nie jest historią o potworach i ofiarach. Jest historią o ludziach, którzy bali się bardziej niż potrafili kochać. A ja, Lucyna Mroczek-Berl, byłam tą, która przerwała ten cykl.
To był koniec ucieczki. I początek wszystkiego, co nowe.